Mam nadzieję, że kiedyś będę taki jak pani.
Zordon, nie mów do mnie pani.
A dlaczego wczoraj cały wieczór mówiłaś do mnie Kordian?
No i czekam na instrukcję.
Jakie instrukcje?
Od pana mecenasa. Mecenas Chyłka zawsze zaczynała od wydawania mi poleceń i w ten sposób minimalizowała ryzyko spieprzenia wszystkiego przeze mnie.
Mhm.
To cytat oczywiście.
To co zawsze? Nie, sałatkę z ekologicznego jarmużu i pierożki wegańskie. No to co zawsze, no.
Podwójne zabójstwo. Matka i córka.
Mówiła pani, że muszę mieć prawnika, żeby ogarnął te wszystkie formalności związane z polisą.
A, właśnie, właśnie, polisa, polisa, polisa. I uposażona jest, była córeczka.
Tak.
A kto po niej dziedziczy?
Ojciec.
Złożył już wniosek o wypłatę polisy?
Yy, wniosek o wypłatę polisy.
Nie. Ale Salus chce być przygotowany na nieuwzględnienie roszczeń.
Mhm. To jest ubezpieczyciela?
Salus.
No to już wiem, dlaczego wzięłam tę robotę.
Państwo jesteście zorientowani w sprawie? To jest cygan. I nie zdziwiłbym się, gdyby się okazało, że to on zamordował żonę i córkę.
Kormak? Aha. A mógłbyś pogrzebać wokół sprawy tego Bukano?
Tylko mówię, że jeżeli zostaną mu postawione zarzuty, nie będzie mógł się ubiegać o wypłatę. Musimy coś na niego znaleźć.
Słucham?
Zatargi z prawem, przemoc, zeznania sąsiadów, że bije żonę, cokolwiek, wszystko się nada.
Wpadasz tutaj prosto z imprezki, jedzie od ciebie wódą.
A od kiedy zaczęło ci to przeszkadzać?
Od teraz.
No to masz problem. Co ustaliliście w sprawie tego morderstwa? Kobieta i dziewczynka, półcyganka. Hmm?
Znaleźliśmy ślady biologiczne pod paznokciami.
Macie jakiegoś podejrzanego? Jakieś tropy, ślady z miejsca zbrodni?
Dowiesz się z telewizji.
Od czego mam kochanka policjanta? Do kogo należy materiał?
Wszystko wskazuje na męża. Dosyć jednoznacznie.
Żona cię tak podrapała, jak się broniła?
Jakim cudem ominęła twarz?
Dobra, idziemy stąd. Ślady na twoich plecach powstały podczas uprawiania seksu.
Złożono wniosek o wypłatę polisy. Możesz sobie wyobrazić, kawalerze?
Przynoszę osobiście, bo wiem, jak bardzo nie możecie się doczekać, żeby wyskoczyć z tej kasy.
Pełnomocnikiem tego cygana została mecenas Chyłka. Wy się dobrze znacie, prawda?
Co pan ma na myśli?
A nie mógłbyś do niej zadzwonić i powiedzieć, żeby się wycofała?
Obawiam się, że efekt byłby zupełnie odwrotny.
Dzień dobry, pani mecenas. Tu mecenas Buchelt.
Uff, gorzej być nie mogło.
Słucham?
No to ja słucham. Dlaczego zawracasz mi dupę?
Dlaczego?
Nie utrzymujemy kontaktu z mecenas Chyłką.
Czy moglibyśmy zachować chociaż pozory kultury?
Ja nie muszę zachować pozorów, bo ja po prostu jestem kulturalna.
Znaczy, mecenas Chyłka szuka zemsty. I nie ma co liczyć na polubowne załatwienie tej sprawy.
Czego chcesz, Borsuku, mów.
Po co ci ta sprawa?
Bo chcę was dojebać.
Widziałeś się z nią? No co? No. Pytam, czy utrzymujecie kontakt.
Chyłka raczej nie ma w zwyczaju utrzymywać kontaktów. Można próbować z nią utrzymać kontakt, ale ostatnio jest to dość utrudnione.
Bo?
Bo jest, no, nietrzeźwa.
Chla.
Tak, to jest bardzo dobre określenie.
Ona zawsze lubiła.
No, lubienie nie ma nic z tym wspólnego. To jest po prostu nałóg.
Przestałaś nad tym panować.
Utraty kontroli boją się tylko ludzie mali i słabi.
Nie wpuściła mnie. Nie chce gadać, nie odbiera telefonu. Usunęła mnie.
Wiem, kto reprezentuje tego cygana i nie podoba mi się to. Ma zniknąć.
Cygan? Czy Chyłka? Co chcesz zrobić? Chcesz nasłać na nią jakiegoś następcę Gorzyma?
No wierzę, że nie będę musiał, dlatego z tobą rozmawiam.
Chyłka nie ma nic do stracenia. Wiesz dlaczego? Bo ma w dupie tę sprawę. Ma w dupie cygana, ma w dupie to, czy wygra. Jedyna rzecz, która ją interesuje, to to, żeby upokorzyć kancelarię Żelazny McVeigh. I żeby udowodnić, że bez niej jesteśmy gorsi.
Do zobaczenia!